Hej, mamy środę, dziewiątego lutego, a to może oznaczać tylko jedno – premiery nowych Samsungów. Dokładnie tak. W momencie, w którym oglądacie ten materiał wideo, Samsung pokazał trzy nowe smartfony ze swojej flagowej serii Galaxy S. Mowa tu oczywiście o S dwadzieścia dwa, S dwadzieścia dwa plus, no i S dwadzieścia dwa Ultra. Wraz z grupą dziennikarzy miałem przyjemność być na prebriefingu dotyczącym tych telefonów, no i miałem też chwilę, żeby się nimi pobawić. Zapraszam Was więc do obejrzenia tego krótkiego materiału, w którym podzielę się z Wami moimi przemyśleniami i takimi pierwszymi wrażeniami dotyczącymi tych smartfonów. Pierwszym, co rzuca się w oczy po wzięciu wszystkich smartfonów w dłoń, jest to, że każdy z nich leży w niej nieco inaczej. Podstawowy S dwadzieścia dwa w dalszym ciągu jest bardzo kompaktowy, ale w tym modelu nie posiada on już takich zaobleń jak chociażby S dwadzieścia jeden, a jego krawędzie zostały w bardzo elegancki sposób zeszlifowane. Dodaje to smartfonowi poczucia, że obcujemy z klasą premium i moim zdaniem jest to najlepiej wyglądający model z całej trójki. W stosunku do niego S dwadzieścia dwa plus jest bardziej zachowawczy, stanowiąc praktycznie kopię S dwadzieścia jeden plus. Gwiazdą show było oczywiście S dwadzieścia dwa Ultra. Ten stanowi duchowego następcę serii Note, co wielokrotnie podkreślał przedstawiciel marki. Posiada on wbudowanego S Pena, a jego wymiary zdają się wręcz krzyczeć, że jest on stworzony do profesjonalnej pracy. Bardzo miłym akcentem jest tu fakt, że wariant Ultra nie posiada wyspy na aparaty. Te są integralną częścią korpusu. Z chęcią widziałbym taki design w większej liczbie smartfonów. Jednak coś za coś. O ile pierwsze dwa smartfony są bardzo kompaktowe, o tyle konieczność zmieszczenia S Pena i dużej baterii sprawiła, że wariant Ultra jest wręcz olbrzymi i nawet w moich dużych dłoniach nie trzymało mi się go zbyt pewnie. Uchwytu nie poprawia obła na krawędziach obudowa. Myślę jednak, że telefony trzeba ogólnie pochwalić za wygląd. Nie jest on rewolucyjny, ale miło w końcu widzieć jakąś konsekwencję w tej kwestii u Samsunga. Kolory w dalszym ciągu są pastelowe, choć już nie tak jasne jak w przypadku poprzedników. Mały minus? Pomimo matowego wykończenia, słuchawki niemiłosiernie się palcują. Jak co roku, Samsung zapowiedział, że jego procesory będą walczyć ze Snapdragonami jak równy z równym. Z chęcią się o tym przekonam, zwłaszcza że w tym roku Samsung skupił się na poprawie takich kwestii jak chociażby zdjęcia i wideo w nocy, czyli obszarze, w którym większość producentów ma poważny problem. O ile sam optyczny hardware nie uległ zmianie tak bardzo, Samsung chwali się, że mocno popracował w tej kwestii nad softwarem. Szczególnie ciekawią mnie zapewnienia o technologii adaptacyjnego piksela, ulepszonych trybach portretowych, czy chociażby portretowym wideo. Zdecydowanie będzie co testować. W kwestii wydajności przed premierą bardzo dużo mówiło się o współpracy z A M D i procesorze graficznym od tej firmy. Wydajności w grach Exynosów dwa tysiące dwieście niestety nie udało się przetestować, ale możecie być pewni, że będzie to ważny punkt recenzji. Oprócz tego Samsungi z serii S dwadzieścia dwa to pod wszystkimi względami nieco podkręcone warianty poprzednich modeli.
Mamy tutaj nieco większe baterie, prędkości ładowania, a także bardzo podobne ekrany, chociaż tutaj Samsung zdecydowanie chwali się wyższą jakością maksymalną. W wariancie Ultra jest to aż tysiąc siedemset pięćdziesiąt nitów. Jaj. Nie zachwycają natomiast ceny. Te widzicie właśnie na ekranie. Tanio nie jest. W porównaniu z zeszłorocznymi modelami ceny są wyższe od stu do dwustu złotych, ale patrząc na fakt, że wszystkie flagowce drożeją, nie powinno to za bardzo nikogo dziwić. Ogólnie powiedziałbym więc, że do serii S dwadzieścia dwa Samsung podszedł nieco zachowawczo. Jedyną dużą zmianą jest tu model Ultra, który z pewnością zbierze najwięcej uwagi. Oprócz tego widzimy tutaj moim zdaniem bardzo udaną ewolucję, no i po prostu solidne smartfony. Więcej o premierze serii S dwadzieścia dwa, a także o tabletach z serii Galaxy Tab, które również zadebiutowały wraz ze smartfonami, możecie poczytać w tekście na antyweb kropka p l, do którego linkuję poniżej. Ode mnie to na dziś już wszystko. Dajcie znać w komentarzach, który z zaprezentowanych smartfonów najbardziej przypadł Wam do gustu, no i oczywiście nie zapomnijcie o subskrypcji kanału. My natomiast widzimy się w kolejnym materiale.